Gotta find the groove. But going downtown. That's cool. I got the moves. Hey, I'm stepping out. Got nowhere to be. I'm gonna find the groove unless groove finds me. Strike a pose, give it up. Tonight I got.
Ty, co to było?
Nie wiem, nie widziałem, pewnie jakiś jeleń.
Zębu! Znowu będziesz dziewczyny na litość wyrywał?
Ktoś mnie puknął!
To są twoje prywatne sprawy.
Przy drodze! Samochodem! Bo mnie nie widział!
A jak miał cię zobaczyć? Widziałeś się w lustrze? Zobacz, jak ja wyglądam. Cały błyszczę. Zobacz, jak panie na mnie patrzą.
Jeden mały odblask, a ma takie duże znaczenie.
Życie jest zbyt cenne.
Nie zostawiaj go na drodze.
Hej chłopaki, tak was dobrze widać z daleka, może jednak was gdzieś podwieźć?
Nie, dzięki. Mamy już odblaski.
Zębu! Co? Proszę, proszę, proszę. Ja.